Na dzisiejszych zajęciach pokażemy Wam podstawowe manewry, jakie wykonujemy na patent sternika motorowodnego, które potem wymagane będą na egzaminie. Manewry będziemy wykonywać przy silniejszym i słabszym wietrze, a dla uproszczenia nie będziemy również używać komend. Zaczniemy od manewru łatwiejszego, będzie to podejście i odejście od boi. Potem będziemy podchodzić i odchodzić od kei prostopadle i równolegle, a na końcu zrobimy manewr człowiek za burtą. Do boi podchodzimy zwykle w linii wiatru, o ile wieje, a to po to, żeby uniknąć zbędnego dryfu. Jeżeli nie wieje w porcie, no to możemy podejść do niej z każdego kierunku, w zależności od tego, ile mamy miejsca dookoła tej boi. Po dopłynięciu jachtem do boi i zatrzymaniu się przy dziobie w zasięgu ręki lub bosaka, cumę dziobową przekładamy przez ucho, a drugi jej koniec knagujemy na drugiej knadze. Przed odejściem z boi nie zapomnijcie uruchomić silnika. Ja już to zrobiłem. A sam manewr będzie polegał na oddaniu cumy dziobowej, zabraniu na pokład. Kiedy jacht oddryfuje z wiatrem od boi, damy mało naprzód i odpłyniemy w zadanym kierunku. Normalnie będzie to robił za Was tutaj załogant, ja to wykonam dzisiaj sam. Oddajemy cumę dziobową. Jacht oddryfował od boi. Wolno to robi, jeszcze odpłyniemy na wstecznym, żeby boi nie uderzyć. Ster prawo, bo po lewej ręce mam akurat Y bomy i odpływamy od boi. Wszystkie manewry w porcie staramy się wykonywać na prędkości minimalnej manewrowej. W praktyce to oznacza, że po prostu pływamy na małej naprzód. Jeżeli warunki tego będą wymagać, musimy pływać na wyższych obrotach silnika. Teraz będziemy podchodzić prostopadle do kei, dziobem pod wiatr, analogicznie jak to robiliśmy przy podejściu do boi. Pamiętajcie o tym, żeby jacht zatrzymał się dziobem przy kei w takiej odległości, żeby załogant mógł wyjść i założyć cumę dziobową. No to podchodzimy. Jeżeli nie widzicie dokładnie, możecie zawsze wstać i obserwować keję z lepszej wysokości. Podchodzimy. Maszyna na luz, mała wstecz Załogant wychodzi i obkłada cumę dziobową. Będziemy odchodzić od kei. Dzisiaj wiatr wieje z prawej burty, yy, dosyć mocny. Żeby nas nie zdryfowało na przeciwny Y-bom, wrzucimy bieg na wsteczny i na małych obrotach skręcimy silnik w prawo. A to po to, żeby prawa burta niejako przykleiła się do nawietrznego Y-bomu, żeby dała nam miejsce potem na lekkie zdryfowanie, kiedy będziemy odpływać do tyłu na biegu wstecznym. Przed odpłynięciem należy przygotować cumy nabiegowe, czyli w taki sposób, aby oba ich końce znajdowały się na pokładzie, tutaj akurat na knadze, i ułatwić potem ich oddawanie przy odpływaniu. Uruchamiam silnik, włączam bieg wsteczny i skręcam silnik lekko w prawo. W ten sposób pracująca śruba dociągnie nam prawą burtę do nawietrznego Y-bomu. Wszystko odbywa się na odbijaczach na prawej burcie. I teraz oddajemy cumy i szpringi. W normalnych warunkach zrobi to wasz załogant, z którym będziecie ćwiczyć. Ja dzisiaj to zrobię sam. Oddajemy szpring dziobowy. Ten już nie będzie nam potrzebny. Idziemy do cumy rufowej. Oddajemy cumę rufową. W tej chwili ja utrzymuję się jedynie na cumie dziobowej. Prostujemy silnik w pozycję neutralną. Prawa burta odejdzie nam troszeczkę od Y-bomu i oddajemy cumę dziobową. W tym momencie zaczniemy wypływać z pomiędzy Y-bomów. No to do roboty. Silnik na zero. Oddaj cumę dziobową i wypływamy z pomiędzy Y-bomów. Leciutko zdryfowaliśmy na lewą burtę, ale nic nie obtarliśmy. Będziemy podchodzić równolegle do Y-bomu z prawej burty. Odbijacze są wyłożone na prawej burcie. Mamy minimalny wiatr z prawej strony. Prostopadle do kei, równolegle do prawego Y-bomu. Będziemy podchodzić aż do zatrzymania na silniku. Wjeżdżam równolegle. Silnik na luz.
Mała wstecz, hamuję, podajemy cumę i szpringi. Teraz pokażę manewr nieco trudniejszy. Będę wchodził pomiędzy Y-bomy przy wietrze odpychającym, wiejącym z prawej burty. Będę się trzymał bliżej prawego nawietrznego Y-bomu, móc do niego zacumować. Odbijacze wyłożyliśmy na prawej burcie. Cumy gotowe. Płyniemy pod wiatr z małą prędkością manewru. Skręcam w kierunku Y-bomu, cały czas płynąc nieco skośnie do wiatru, żeby zminimalizować dryf w lewą stronę. Będę się trzymał blisko prawego Y-bomu, tak żeby wziąć mały zapas na dryfowanie. Wchodzę pomiędzy, ustawiam się równolegle, silnik na luz, mała wstecz, zatrzymuję się i cumuję. Teraz będziemy podchodzić do kei prostopadle przy wietrze dociskającym do lewego Y-bomu. Na lewej burcie wyłożyliśmy odbijacze, przygotowaliśmy cumy i szpringi. Potrzebuję w tej chwili trochę prędkości manewrowej i za chwileczkę będę podchodził. Niewielki wiatr. Wchodzę idealnie równolegle między Y-bomy, leciutki dryf w lewo, wziąłem na to mały zapas. Jestem pomiędzy Y-bomami, zmniejszam prędkość, silnik na luz. Wchodzę na małej prędkości manewrowej. Mała wstecz. Widzę, że rufa troszeczkę mi odeszła, hamuję przy skręconym silniku. Możemy w tej chwili podać cumę i szpringi. Będziemy cumować lewą burtą między Y-bomy. Odbijacze wyłożone na lewej burcie, gotowa cuma. Troszeczkę więcej prędkości manewrowej. Mamy dużo wiatru. Zmniejszamy prędkość, wchodzimy między Y-bomy. Bliżej nawietrznej strony. Silnik na luz, hamujemy, mała wstecz. Lewa burta staje przy Y-bomie. Zakładamy cumę.
Będziemy odchodzić od kei przy wietrze dociskającym lewą burtę do Y-bomu. Założyliśmy odbijacze na lewej burcie. Oddamy na początku cumę rufową, cumę dziobową, szpring dziobowy i na wyprostowanym silniku powoli na małej wstecz wypłyniemy poza Y-bomy, niejako przetaczając się po odbijaczach wzdłuż lewej burty. No to odchodzimy. Silnik uruchomiony. Oddam cumę rufową. Oddam cumę dziobową. Szpring dziobowy. Mała wstecz. Lekko musiałem skręcić silnik, żeby ustawił się jacht równolegle i wystarczy. Nawet nie muszę pracować odbijaczy. Teraz będziemy podchodzić longside, czyli równolegle, prawą burtą do kei. Włożyliśmy odbijacze. Gotowe są cumy i szpringi. Wiatr mamy od dziobu, nieco mniejszy niż przy poprzednich manewrach. Kieruję się w miejsce, gdzie chcę jacht zacumować i będę napływał prostopadle, mniej więcej przy jednej długości jachtu od kei. Dla innych jachtów może być to inna odległość. Skręcam ster maksymalnie w lewo, tak żeby jacht ustawić równolegle do kei. Maksymalnie w lewo. Silnik pracuje mała naprzód. Silnik na luz. Korzystam z rotacji, dzięki którym jacht nadal się obkręca, a jednocześnie siła odśrodkowa powoduje, że jacht dochodzi równolegle do kei i staje na odbijaczach. Zakładamy cumy i szpringi i tak stoimy. Będę teraz podchodził longside prawą burtą do kei przy słabym wietrze od dziobu, nieco dociskającym z lewej burty. Zbliżam się do kei, do miejsca, w którym mam zacumować z małą prędkością manewrową na wprost pod kątem ostrym. Jestem blisko kei, ustawiam się bardziej równolegle.
Silnik na luz, zaczynam hamować. Ster prawo. Dociągam rufę. Silnik na luz. Staję na odbijaczu. Teraz będziemy podchodzić longside, czyli równolegle, prawą burtą do kei. Odbijacze wyłożyliśmy na prawej stronie. Zbliżamy się do kei mniej więcej pod kątem trzydzieści czterdzieści stopni. Keję mamy przed sobą. Wiatr mamy leciutko z lewej burty, dopycha nas. Idziemy pod kątem. Cały czas mała naprzód. Silnik na luz, ustawiam się równolegle, pozwalam, żeby wiatr uderzył prawą burtą do kei. Zakładamy cumy i tak stoimy. Stoimy zacumowanie longside, prawą burtą do kei, odbijacze na prawej burcie, jeden odbijacz manewrowy bliżej dziobu. Teraz pokażę, w jaki prosty sposób odejść od kei. Ster maksymalnie w lewo i mała wstecz. Rufa zacznie odchodzić nam na akwen szkoleniowy, a dziób dzięki swojemu ukształtowaniu winie się z kei. Mała wstecz. Ster maksymalnie w lewo, widzę, że już dziób odchodzi. Za chwilę prostuję ster, tak żeby pod kątem, płynąc na wprost, odejść od kei. Teraz pokażę manewr człowiek za burtę. Po wypadnięciu człowieka za burtę sternik <clears throat> musi wykonać pętlę i wrócić do człowieka w taki sposób, aby ustawić się skośnie do wiatru. W ten sposób podczas wyciągania człowieka od, od swojej zawietrznej strony będzie go chronił przed wiatrem i falą. Zataczamy pętlę. <clears throat> Mamy w tej chwili człowieka z lewej strony. Ustawiamy się pod wiatr. W tej chwili wiatr przechodzi nam na prawą burtę. Mamy już naszego człowieka z lewej zawietrznej strony. Stabilizujemy kurs. Silnik luz. Z minimalną prędkością manewrową dochodzimy do niego, wyciągamy na pokład i udzielamy mu pierwszej pomocy.